Rozradowane twarze i przyjazny gwar towarzyszyły inauguracji roku akademickiego w Polkowickim Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Studenci rozpoczęli kolejny rozdział swojej przygody z uniwersytetem. Uroczystość miała tradycyjnie podniosły charakter i towarzyszyła jej wyjątkowa atmosfera. Sala audytoryjna została wypełniona po brzegi, bo zainteresowanie zajęciami w Polkowickim Uniwersytecie Trzeciego Wieku od samego początku jest bardzo duże, choć u progu nowego roku zawsze jest pewien niepokój.
W każdym roku akademickim jakaś obawa jest, czy to, co sobie zaplanujemy, będzie przyjęte, dodatkowe formy mam tu na uwadze, dobrze przyjęte przez słuchaczy podczas prowadzonych zajęć, bo w tym roku wprowadziliśmy dwie nowe formy. Scrapbooking to jest takie ręczne ozdabianie kartek i pudełek. No, sporo słuchaczy się zapisało na tą formę, no ale zobaczymy, jak to będzie w trakcie. I dodatkową jeszcze formą to są warsztaty twórczego myślenia, tam gdzie będzie i forma zabawy, pedagogika zabawy, refleksja nad sobą, taniec przy okazji. A w zajęciach sportowo-rehabilitacyjnych też jest nowa forma Latino Gold zamiast aerobika z elementami tańca. I też jest to nowa forma.
Zatem oferta się systematycznie poszerza, ale Uniwersytet Trzeciego Wieku to już chyba ma w Polkowicach taką renomę, że wy właściwie nie potrzebujecie zabiegać dodatkowo o nowych słuchaczy, bo pewnie siła tej poczty pantoflowej jest tak duża, że tutaj ludzie przychodzą, garną się niemalże tłumnie.
No na pewno tak. Pocztą pantoflową najbardziej się dociera do osób, czyli sąsiadka sąsiadkę pociąga, sąsiad sąsiada. No i tak to jest. Czy musimy zabiegać? No raczej tak, częściowo również, bo dajemy już ogłoszenia i do prasy, i na naszej stronie o naborze. Także chyba rokrocznie musimy zabiegać o to, a myślę, że coraz mniej, jak gdyby będzie mniejsza ilość osób przychodziła na te nowe roczniki. A to z tego względu, że kto chciał być na uniwersytecie, to już jest i korzysta z tego, bo jest to dowód, bo jak dziewiąty rok z rzędu ktoś uczestniczy, to znaczy się, że są doskonałe formy tutaj zajęć i dają radość i zadowolenie słuchaczom.
Do auli DWSPiT poza studentami przyszło wielu gości z władzami samorządowymi na czele. Burmistrz Polkowic Wiesław Wabik życzył studentom, by studiowali do końca świata i o jeden dzień dłużej, podkreślając, że gmina będzie wspierać działalność uniwersytetu. Zaznaczył także, że odsetek studiujących w Polkowickim Uniwersytecie Trzeciego Wieku jest w Polkowicach wielokrotnie wyższy od średniej dla całej Polski, co świadczy o tym, że w naszym mieście ta inicjatywa jest szczególnie popularna.
Życzę Wam dużo zdrowia, wytrwałości, I aby wam nigdy nie zabrakło siły na to, żeby studiować, bo chciałbym, abyście studiowali do końca swojego życia i jeden dzień dłużej, jak to powiedział pewien klasyk. A dobrze mnie znacie i wiecie, że życzę wam tego z całego serca.
Z kolei profesor Marian Wolański, rektor DWSPiT, opowiadał o tym, jak uniwersytet pięknie się rozwinął i wyraził nadzieję, że tempo rozwoju placówki nadal będzie utrzymane. Swoimi refleksjami podzieliła się także jedna z pierwszych studentek, Zofia Mikołajczyk.
Nie starzeje się ten, kto nie ma czasu. Zdołałam się przekonać, że w ciągu 8 lat studiowania wcale się nie zestarzałam o te 8 lat. Słowo daję. Ja tego nie czuję. A dzisiaj obserwując moje koleżanki i kolegów, widzę, że zmieniają się na lepsze. Zmieniają się, ich oczy stają się młodsze, weselsze. Widzę ten rozwój, widzę tę radość. I dzisiaj, kiedy mam okazję powitać nowych studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Polkowicach, to właśnie tego im życzę, żeby z roku na rok nie starzeli się, poszerzali swoją wiedzę, wzmacniali siebie fizycznie i umysłowo i tworzyli grupę taką, jaki jest 9. rocznik naszego uniwersytetu.
Studenci seniorzy rozpoczynający naukę złożyli ślubowanie oraz odebrali indeksy. Został także odśpiewany studencki Gaudeamus Igitur. Polkowicki Uniwersytet Trzeciego Wieku bije rekordy popularności, a większość spośród tych, którzy decydują się rozpocząć naukę w placówce, zostaje na wiele lat. Nic dziwnego, bo w trakcie zajęć można pogłębić swoją wiedzę z różnorodnych dziedzin, poznać interesujących ludzi, a także zwiedzić urocze zakątki Polski i nie tylko.
Jest super, jest super. Miałam fajnych znajomych, znaczy nowych znajomych i po prostu fajnie zorganizowany czas wolny. Po prostu wtedy się nie myśli o tych dołkach, o tych różnych sprawach trudnych.
A czego się pani nauczyła przez lata spędzone w uniwersytecie?
Czego się nauczyłam? <laughs> Z tego, że fajnie być otwartym, bo się właśnie poznaje ciekawych ludzi, pogłębiam sobie wiedzę różną na różne tematy. Tak samo szlifuję języki, bo chodzę na język niemiecki i angielski. No i Poprawiam sobie wiedzę komputerową i różne takie sprawy polityczne czy tam społeczne, różne te też się poprawiają i wiemy wszystko na ten temat.
Studentom Uniwersytetu Trzeciego Wieku u progu nowego roku akademickiego życzymy wielu owocnych zajęć, a także samych pozytywnych wrażeń.